Są nie do pojęcia, nie wyczarujesz floty, jak nie znasz zaklęcia.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Rafał jeszcze nie ma, zaraz tutaj sobie dojdzie. Jesteśmy w końcówce drugiego aktu. No i...
To jestem. Robić dziurę?
Tak. Moment, weź tam to włócz, bo ten... Muszę z kostki wyciągnąć. I się otwiera za chwilę dziura i będziemy bili Duriela, tak? Duriel to się nazywało, nie? Duriel, tak.
Mhm.
I koniec drugiego aktu. Dla widzów. Specjalnie dla was. Dawaj, wiesz? Elo? Duriel, le. No bijcie też.
Ej, mu nic HP nie idzie.
Jak... <laughs> Idzie, dużo już zeszło. Co? Co? I wiesz, że nie mogę teraz już stworzyć tych? To jest najgorsze, nie?
Ej, ja padam.
Teleport!
Czekaj, wiesz co ja zrobię? Stałam technikę.
Wiesz, najgorsze z tego wszystkiego jest to...
Wali mnie, Duriel.
Walą mnie prawie na całe HP. Najgorsze z tego wszystkiego jest to, że... Weź też otwórz TP za chwilę, jak będziesz miał chwilę.
Czekaj, bo jak chcę go jakoś zwać o siebie, żeby się rozwalił. Dobra, nie.
Ja wiem.
Czekaj, wejdę do TP.
Ale ty... No, dzięki. A tutaj ja sobie biegam. Macie teraz sobie zobaczyć, jak ja biegam.
Wezmę to potki.
Fajnie, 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 fajnie. No, bierz potki, mam czas.
Czekaj.
Spoczko.
Czekaj, kurwa.
Nic się nie dzieje. On mnie slowuje i jest szybszy o 4 razy ode mnie. Jak TP zniknie, wiesz, że jesteś w dupie. I radzę ci się pośpieszyć. No nie, no masz czas w sumie.
Ja go nie zabiję. To pomóż mi.
Jak ja... 8.
A jak ja mam go zabić?
Ale zrób teleport tylko. No, spoko. No, okej. Ale zwa.
No to <laughs> jak mam go pokonać?
No ty dużo.
No padnę.
Nie możesz paść teraz. Mówię, teleport otwórz.
Otworzyłem.
Dobra, już biję sobie swojego. No nie, no dawaj, dobrze, bije mnie.
Padłem.
Nie, no. Dobra. Fajna gierka. <laughs>
Padnę.
No, wiesz, że nie mam...
Ale...
Ej, ty się lecz.
Padnę, chodź tu.
Laga ma, laga ma, nie wierzę.
Padam. No chodź tu.
Nie no.
No jak mam go pokonać?
Nie mam potów.
Przecież tego go nie pokonamy, jak ty nawet nie możesz... O, znowu.
<laughs> To jest mała. Damy radę.
<laughs> Ty nawet nie możesz z tych stworzyć szkieletów.
Mogę.
To czemu nie tworzysz?
Nie no, przy nim nie mogę.
Czemu?
Bo nie mam z czego.
Boże, i to jest właśnie gówno. Jesteś gównem na nekromanta.
Jestem główny.
Bierz NPC-ów, bierzemy. I mnie nie stać już.
Ja hajsu nie mam, bo ty mi chyba zebrałeś.
Nie zabrałem, mam... Dobra, zabrałem.
No właśnie.
To ja wezmę sobie NPC-ta.
No, może dasz mi kasę?
Najpierw NPC-ta wezmę.
Wiesz, że za chwilę ten? Wiesz, że za chwilę zniknie teleport? No, daj mi tradę!
Czekaj!
Jesteś idiota, nie wierzę w ciebie. Po prostu w ciebie nie wierzę, w dupę cię.
Mówi, że teleport zniknie.
No.
To idę tam.
Poświęciłem się, sprzedałem jakąś daremną zbroję, żeby...
No, długo przeżyje ten. Długo pożył. To jest bez sensu ten Duriel.
No, to jest taki trochę niezrównoważone, mam wrażenie. Jest TP?
A ty to dalej nie żyjesz?
O, to długo potem już zginął. Wiesz, że już zginął mój pomocnik? No bij go!
<laughs> No mój tak samo. No jak mam go bić, jak on mnie na hita bierze? Po no daj! Lak! Nie pokonamy go, on ma pół KP się zespi, jak
Nie, mój on się nie leczy. Masz lagi, ty nubie.
go tam nie ma u niego. Idź tam i rzuć CP. Gdzie ty biegłeś w ogóle?
No bo chciałem zrobić potwory.
I tak by ci to gówno dało, jak ona hita bierze jednego.
Nie, ale na początku właśnie stały długo.
No nie no. Bierz to itemy, dupku!
Nie wiem, co mi one dały, ale... A mogę z tego wyjść?
Elo?
Hmm? Dobrze ci idzie. Jesteś daremny, <laughs> nie wierzę.
Co ja mam zrobić?
Nie wierzę. Ale zmała.
Powiedział nekromanta o odcinek boleści. No co, zużyłeś mi TP? Oho.
Wiesz, że ty mój... No, tylko wierzę. A mówiłem, żeby wziąć czarkę, a ty nie, weź nekro, weź nekro.
<laughs> Ja?
Jasne!
No mówię ci, no wezmę czarkę. Nie, no wiesz, na kropę.
Laguje. Mam lagi. Lagi!
Ty mówiłeś, to ci poradzę. Jezus Maria! Ej, jest problem.
Wchodź tam i ciągle...
Jest tylko jeden teleport.
Co ty mówisz?
Nic.
Wchodź tam i przynajmniej się jak na coś przydasz. Wchodź i otwieraj TP. <laughs> Tylko tam żyjesz. No, nie, mam laga chyba, ej, słuchasz mnie?
Ta, laga masz? <laughs> Nie wiedziałem.
Ludzie!
Ej, laga chyba masz. Ej, nie mam... Ej, nie mam hajsu już. Nie mam hajsu na te. I serio ci mówię. Nie mam kasy nawet na scrolle.
Sprzedaj wszystkie twoje itemy.
<laughs> Nie.
No ludzie, jakie mam lagi!
Jak przez ciebie przegramy to będzie zła.
Przeze mnie?
No nie, przeze mnie.
Przecież ty jesteś useless.
Jestem najbardziej OP gównem, jaki może istnieć. Wszedłeś tam? No nice.
No próbuję z nim walczyć.
No to dawaj. <laughs> Wierzę w ciebie, pamiętaj. Nice! Ile tu moich ciał leży? O, no to długo sobie powalczyłem.
Weź go tankuj cały czas, bo przynajmniej będziesz na coś przydasz się.
Nie mam potionów. Nie mam potionów!
Tankuj go.
Ja mam...
<laughs> Ale przynajmniej się przydaje, mogę go z kilka HP mu wziąć.
Ale ja chcę być przy tym, jak go zabijesz. Mogłeś hammera robić. No i wyszedłeś.
No a co miałem zrobić?
Nie wiem. To ja ci mówię, ty mówisz, co ci poradzę.
I tak dużo HP teraz HP.
No dużo, no co ja ci mówię. No dawaj. Może No wiem przecież.
Na serio mówię.
Ej, to może pomocnika weź.
Tak. Pomocnik jest teraz taki shitem, to ja spróbuję go jeszcze raz zabić. No to długo pożyje.
Hej, dawaj, dawaj, on mnie bije.
No to wszystko. No.
W sumie dobrze ci idzie, ale... <laughs> Mam jeszcze 3 teleporty tylko. Czemu to nie ma jakichś darmowych?
No, no nie! Stun! No biegnij!
Good evening.
Jak tam ci idzie? Nice! Widzę postępy. To jest
No w końcu tego te...
najbardziej niezrównoważony potwór, jaki może być. <coughs> No spoko.
Jezu, jakie mam lagi!
Tak? Ej, chyba laga masz. Ej, masz laga? Co? Miałem pakę? <laughs> Gdzie?
Dobra, zabijemy przynajmniej. Po jakimś czasie go zabijemy.
Ja mam pewien pomysł, tylko że to trochę potrwa.
To znaczy?
Pierwszy akt. Czekaj, <laughs> wezmę pomocnika. Kurde, nie mogę. Ile kosztuje?
Pada, pada, pada!
O, dzień nawet.
No, co to jest za stun gówniany?
No, to jest... A, no w sumie dobrze ci idzie, tylko że...
No biegnij!
Otwórz TP! Otwórz TP! Otwórz TP!
Otworzyłem! Nie gadaj nic do mnie.
Okej, sorry. Ale zmała z ciebie. Nie wierzę. Ej, mam jeden TP jeszcze.
Ludzie! Ale teraz mi się udało.
Mam pakę.
Ja już raz padłem przy tym Durielu.
Tak?
<laughs> Trzy smysik, smysik, smysik tam leży.
Co?
Tam same smysiki leżą.
<laughs> Ej, wiesz, że nie mam już ten? Kasy na teleporty? Bo tu masz małą kasę, której nie chcesz mi dać.
No po co? Mi się chyba bardziej przyda na TP.
Siema.
Padnie, padnie teraz. Tylko weź go stankuj.
Jakiego znaka?
Weź go na głowę, no weź go, żeby ci dwa razy walnął.
Ale ja padam na shota. Mam pomysł, mam pomysł! Patrz, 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 patrz. Nie wiem, co to daje, ale coś daje. Dawaj go, dawaj go! Spamuję tym. Nie wiem, czy coś dodaje, ale... No ty! Nie, nie gram z tobą w tą grę. No w dupie to mam, że nie masz HP.
Widziałeś ile mam HP?
Dobra, nie tłumacz się, Boże, to są...
Ostatni chwili.
Nie wiem, już scrolli. Noob.
I czemu nie mogę do sklepu nawet wejść?
Bo ty masz laga?
No nie mogę bić, zasrane lagi! Boże! Stracimy teraz wchodź tam ciągle. No nie no.
Jakie ja poświęcenia robię dla...
Jak mi laguje!
A? Ej, laga masz chyba.
No nie laguj!
Okay.
Jezus, jakie to jest gówno! Wchodź tam ciągle.
Tak?
Masz TP?
Mam.
Sprzedaj wszystkie swoje itemy.
<laughs> Mam tylko talizmany, które sprzedałem już. Typie, ty chodź, bo tylko teraz zabijesz. No to wchodź.
Idę właśnie.
No obojętnie, twój albo mój.
Który?
Do twojego lepiej.
No.
No uderz go czymś!
No ty rozumiesz, że nie mogę teraz?
Tankował. No nie!
I ślepaj się to szybko.
No to...
Bo jak go zabiję, to chyba nie będzie miał questa. Chodź tu.
Nie zaliczy mi się quest.
Jesteś? No wbijaj tu szybko. No to super.
W pięknie, fajne miejscu go trzymałeś, słuchaj.
<laughs> Skąd ja wiem? <laughs> Chodź tu szybko.
A jest teleport?
Chodź. Jeden hit poszedł, pójdzie. Jesteś?
Wchodzę. Elo? To jest łatwy quest.
Elo. Ty!
Drop, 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 drop. Nie no, łatwy questik. No, fajny boss. Jeden z najmilszych moich. <laughs>
Jaki ty...
I to było daremne.
Teraz widać, jaki jesteś, a taki silny byłem, do na Przychodzi do bossa.
No bo na bossie jestem useless.
Ale mi chodzi, ja wszystko tankowałem sam, podchodzę do bossa.
Aha. O, 4 szkieleton magii mogę.
Przecież ty przy każdym bossie będziesz useless.
Nie.
Tak!
No właśnie nie, w Andaril miałem dobre. Trzeba iść do tego.
Boże, już nie gram.
No jaki typ, nie wiem co ci jak zrobić.
Dzień jeden akt.
Gadaj z Jerychem.
Dzień jeden akt, ja, akt.
Talk to Massive. Jesteś, no Boże, byśmy jeszcze ciebie byśmy Mefista zabili. Coś szmatą.
Nie krzycz się.
Okej. No i kończymy nasz filmik z bossem. Jak widzicie, poszło nam w sumie całkiem łatwo. A teraz mógłbyś mi oddać mój hajs.
<laughs>
Daj mi 6K, no daj mi to, nie serio ci teraz mówię.
Jakie 6K, jak ja mam ledwo 1001K mam.
No bo wydałeś.
No to co ja mam zrobić? Wszystko na poty poszło. Żebyśmy pokonali tego bossa, więc się przyczyniłeś. Przynajmniej się do czegoś przydałeś, a nie zbiegałeś ciągle.
No jasne. Wydał mój...
No przynajmniej, no.
Jak widzicie, wydał mój hajs.
No bo co byś z tym hajsem zrobił?
Nie wiem.
Rozwaliliśmy bossa przynajmniej.
Nie wiem, ale mam do sprzedania tego. Do sprzedania z armor 145 defa, idę go sprzedać.
Co?
Halo? No serio!
Nie!
Ale nie, jest useless, bo nie może być naprawiony, więc nic z nim nie zrobisz.
Nie! No i co z tego? Nie sprzedawaj go.
No to nie chcesz dać rady, to nie, dobra. Elo? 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 Tego...
Nie dawaj mi tego, mi wystarczy armor.
A co za to będę miał? <laughs> Ej, nie mogę zaakceptować, bo to jest ten moment, patrz. Jakbyśmy...
Na szczęście.
No to żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Dobra, mój ziomek będzie...
Elo, mam 6K.
Włączyłem niechcący grę.
Tak. No typie, chodź grać.
Nie.
Dobra. Zobaczymy. No. Dzięki, to był trzeci akt.
<laughs> Włączyłem niechcący grę.
No, pewnie niechcący. A niechcący to spoko, nie no.
<laughs> Wyłączyłem. Można by wyłączyć niechcący grę. Sorry, niechcący kliknąłem escape albo F4. Ok, sorry.
Dobra.
A już mi się nie chce włączać gry, więc zostawiam.
Dzięki za to. To był drugi akt.
Nie wrzucaj tego, bo się tu rage'owałem.
Jesteśmy teraz trzecim. Siemanko. Pożegnaj się.
Nie wrzucaj, bo się rage'owałem.